Zadanie optymalizacyjne. Rozpatrujemy wszystkie takie prostopadłościany, w których suma długości krawędzi jest równa osiemdziesiąt, pole powierzchni całkowitej jest równe dwieście pięćdziesiąt sześć i długości wszystkich krawędzi są mniejsze niż cztery. Oblicz, oblicz, e, objętość każdego z po-, rozpatrywanych prostopadłościanów można wyrazić za pomocą funkcji. Mamy tutaj podany wzór na objętość. Mamy obliczyć objętość tego spośród rozpatrywanych prostopadłościanów, czyli tych, których długości boków są większe niż cztery, a ich suma jest mniejsza bądź, yy, nie, jest równa osiemdziesiąt, tak aby objętość była najmniejsza. No i mamy wzór na objętość powierzchni, no to prosta sprawa, no wystarczy sobie znaleźć, y, wartość maksymalną lub minimalną z tej funkcji. No tak, i gdyby była funkcja kwadratowa, to szukałbyś, y, mamy najmniejszą znaleźć, czyli wierzchołka, tak, współrzędnej wierzchołka, no ale tu nie jest funkcja kwadratowa, mamy tu wielomian trzeciego stopnia, więc w takich sytuacjach będziemy szukać ekstremów lokalnych. I żeby to zrobić, musimy policzyć pochodną. A więc liczymy sobie pochodną z objętości, czyli pochodna z V po C to jest. I teraz jak liczymy pochodną? Pochodna z C do trzeciej liczymy w ten sposób, że potęga wskakuje nam przed, czyli mamy trójkę, C przepisujemy i tu potęga zmniejsza się o jeden, czyli masz trzy c kwadrat. A więc pochodna z C sześcian to jest trzy c kwadrat. Minus i teraz robimy to samo, dwudziestka wskakuje przed, czyli masz, e, dwójka wskakuje przed, czyli masz dwadzieścia razy dwa to jest minus czterdzieści, C i potęga o jeden mniejsza, czyli zostaje C do pierwszej. Plus pochodna z C to jest jeden, pochodna ze zmiennej, która jest w pierwszej potędze, to jest jeden i zostaje nam stała, czyli sto dwadzieścia osiem. A więc pochodna jest to funkcja kwadratowa. Znajdźmy miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej, no bo one są kluczowe, więc liczymy sobie w tym celu deltę. To jest tysiąc sześćset minus cztery razy trzy to dwanaście razy sto dwadzieścia osiem. dwanaście razy sto dwadzieścia osiem, o maszci, to jest pięćset dwanaście razy trzy, czyli to jest tysiąc sześćset minus tysiąc pięćset trzydzieści sześć, czyli mam sześćdziesiąt cztery, a więc pierwiastek z delty to jest osiem. Mogę policzyć sobie miejsca zerowe C jeden, to jest czterdzieści minus osiem przez sześć, czyli to jest trzydzieści dwie szóste, czyli pięć i jedna trzecia. C dwa to jest czterdzieści plus osiem przez sześć, czyli czterdzieści osiem szóstych i to jest osiem. Mamy policzone miejsca zerowe, możemy sobie narysować tą parabolę, jakby ona wyglądała. No to zobacz, ona będzie wyglądała tak, że mamy tutaj pięć i jedna trzecia, a tam mam, tu mamy ósemkę, więc o, tak wygląda nasza parabola. Ale pamiętajmy jeszcze o tym, że C należy do przedziału od czterech do dwudziestu ośmiu trzecich. dwadzieścia osiem trzecich to jest trochę więcej niż dziewięć, no mniej niż dziesięć. Czyli tak naprawdę pracujemy tutaj gdzieś w tym przedziale. Powiedzmy, że tutaj mamy czwórkę, tutaj mamy to dwadzieścia osiem trzecich. No i tak by wychodziło, że w tym, w tym przedziale tą funkcję narysowaliśmy. I widzimy, że nasza parabola przyjmuje wartości dodatnie tutaj, czyli od czterech do pięciu i jedna trzecia oraz od ośmiu do dwudziestu ośmiu trzecich. W tych przedziałach na C przyjmuje wartości dodatnie. A po co nam to wiedzieć? No to jest bardzo kluczowe, gdybyśmy chcieli narysować tą pierwotną funkcję. To, co tutaj narysowałem, to jest pochodna z e, objętości policzona. <clears throat> A jak będzie wyglądała ta pierwotna funkcja? No właśnie po to liczymy pochodną, bo tam, gdzie nasza funkcja mm, pochodna przyjmuje wartości dodatnie, tam ta pierwotna funkcja, z której liczyliśmy pochodną, jest rosnąca. Tam, gdzie pochodna przyjmuje wartości ujemne, tam pierwotna funkcja jest malejąca. Czyli e, a same miejsca zerowe pochodnej to są ekstrema lokalne, czyli te miejsca, w których nasza funkcja się przełamie. Więc ja sobie pozwolę tutaj to zaznaczyć. Mam ósemkę. I teraz tak, tutaj mamy większą od zera, czyli jest rosnąca, później jest malejąca i później znowu jest rosnąca. Zróbmy to precyzyjnie. Od czwórki zaczyna, no tu jest czwórka, czyli jest coś takiego, maleje i później rośnie nam tutaj do dwudziestu ośmiu trzecich. O, tak wygląda. Oczywiście jest to e, tylko szkic, ale pozwoli już nam coś tutaj wywnioskować. Tak wygląda wzór na objętość. I teraz mamy obliczyć e, objętość tego spośród rozpatrywanych prostopadłościanów, którego objętość jest najmniejsza. I to jest wzór na objętość. No i teraz zadajesz sobie pytanie, gdzie ta objętość jest najmniejsza? No, pracujemy w przedziale od czterech do dwudziestu ośmiu trzecich. I teraz wiemy, że ekstremum lokalne, maksimum lokalne jest tutaj, jest w pięć i jedna trzecia albo w dwadzieścia osiem trzecich. A minimum lokalne jest tutaj w ósemce albo w czwórce. Czwórka należy do przedziału, więc liczymy sobie objętość od czwórki. Podstawiam za, do wzoru na objętość za C czwórkę, czyli mam cztery do trzeciej minus dwadzieścia razy cztery do kwadratu plus sto dwadzieścia osiem razy cztery.
A więc to jest sześćdziesiąt cztery minus dwadzieścia razy szesnaście plus pięćset dwanaście. No i co z tego mamy? Mamy z tego sześćdziesiąt cztery minus trzysta dwadzieścia, czyli mam minus trzysta dwadzieścia plus pięćset dwanaście i sześćdziesiąt cztery to jest pięćset siedemdziesiąt sześć. A więc wychodzi mi z tego dwieście pięćdziesiąt sześć. Czyli objętość to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, ale zaraz, zaraz policzmy jeszcze dla ósemki, bo może dla ósemki przyjmie mniejszą wartość ta objętość. To jest osiem do potęgi trzeciej minus dwadzieścia razy osiem do kwadratu plus mm, tam jest sto dwadzieścia osiem c, czyli sto dwadzieścia osiem razy osiem. osiem do potęgi trzeciej to jest tyle co dwa do trzeciej i do trzeciej, czyli to jest dwa do dziewiątej, a więc to jest pięćset dwanaście. Minus dwadzieścia razy sześćdziesiąt cztery to jest tyle co dziesięć razy sto dwadzieścia osiem, czyli minus tysiąc dwadzieścia, tysiąc dwieście osiemdziesiąt, dobrze mówię? dwadzieścia, tak, dobrze. I do tego dodam dwadzieścia osiem razy osiem. sto dwadzieścia osiem to jest dwa do potęgi siódmej razy dwa do trzeciej to dwa do dziesiątej, czyli to jest tysiąc dwadzieścia cztery. Ok. No i co mi z tego zostanie? Zostanie mi z tego tysiąc pięćset trzydzieści sześć minus tysiąc dwieście osiemdziesiąt, a więc otrzymuję z tego dwieście pięćdziesiąt sześć. Więc w obu przypadkach ta objętość jest taka sama i policzyliśmy tą najmniejszą objętość. W obu przypadkach wynosi tyle samo, dwieście pięćdziesiąt sześć jednostek sześciennych i to jest odpowiedź do tego zadania.